Radomir Wit, do usłyszenia. Dosyć siedzenia w studiu, czas sprawdzić, czy poza studiem Radia ZET jest coś, na czym warto zawiesić oko i ucho. Zapraszam Was na kulturalną wycieczkę bez biletów, bez kontrolerów, no i bez kolejek przy kasach. Staliśmy w tych kolejkach za Was. Zapraszam. Przed nami gratka dla miłośników szczypców i czułek. Nie zabraknie karaluchów, krabów, no i oczywiście najświeższych kulturalnych wieści. Zaczynamy! Ten występ zapewnił Natalii Sikorze zwycięstwo w drugiej edycji The Voice of Poland. Nagrodę wręczała sama Maryla Rodowicz, która dla Natalii i innych debiutantów ma kilka rad.
Ona po pierwsze ma wokal, ma bardzo ciekawą barwę. To już jest coś, co ją wyróżnia. Po trzecie, a może nawet po pierwsze, ma charakter, bo to się czuje. Ona wychodzi i ona z-, zrywa podłogę pazurami. I to bez tego nie ma, nie ma artysty.
Drodzy debiutanci, żebyście później nie składali zażaleń. Maryla Rodowicz, królowa polskiej piosenki, która teraz powie wam, co zrobić, żebyście stojąc na przykład w tym miejscu za lat pięćdziesiąt, mogli powiedzieć o sobie król, królowa polskiej piosenki. Czego życzyć debiutantom? Co powinni robić?
Żeby tak długo śpiewać, przede wszystkim trzeba bardzo szanować publiczność, trzeba się bardzo starannie przygotowywać. E, trzeba walczyć o repertuar. Repertuar i jeszcze raz repertuar, to jest najważniejsze. I żeby się nie dać, e, jakimś głosom zewnętrznym. Często ten człowiek jest zatupany przez jakieś obce dźwięki. No, trzeba umieć walczyć o siebie.
Słuchacze Radia ZET uznali, że to Juliusz Kamil ma na swoim koncie najlepsze wykonania w drugiej edycji The Voice of Poland. Co daje mu ta nagroda?
Dostał szansę występowania na naszych koncertach. Znajdzie się również jego piosenka na składance, którą Radio ZET będzie wydawało. Być może, jeżeli się okaże, że będzie to sukces, no to jakoś będziemy z nim dalej pracowali. Może jeżeli wyda płytę, to my na przykład będziemy patronem medialnym.
Audiobooki stają się coraz popularniejsze, a jeżeli macie ochotę usłyszeć film bez obrazu, zapraszamy na wycieczkę do Tajlandii. Kogo zabieramy ze sobą do łóżka, słuchając na przykład wieczorem karaluchów?
W naszej produkcji udział wzięła bardzo zacna grupa bardzo no, świetnych aktorów. Zacznę od pań. Pani Danuta Stenka, jest Magda Cielecka, Izabela Kuna w rolach głównych, jest Weronika Asińska, z panów jest Borys Szyc, jest Łukasz Simlat, jest pan Bogusław Linda, jest Robert Więckiewicz, jest pan Andrzej Mastalerz.
Takiego audiobooka jeszcze nie słuchałem. To znaczy, wie pan, w ogóle najczęściej oczywiście czytuję niż słucham, ale od pewnego momentu tak i robiłem to w samochodzie. I tak jak żartowałem teraz, że ten audiobook się nie, nie nadaje do samochodu, bo się to może źle skończyć, a kryminał się dobrze kończy, to tak miałem wrażenie już, kiedy zacząłem ostatnio słuchać audiobooków w samochodzie, że nie mogę się skupić. To znaczy jechałem z Warszawy, wtedy to była Warszawa Ustka, czegoś słuchałem i wie pan co? Nie pamiętałem ogromnej ilości trasy.
Po drugim temacie my się wbijamy z tym największym uderzeniem. Taka, ta, potega to.
Wojtek Mazolewski i jego, jego band Pink Floyd plus Natalia Przybysz nagrali muzykę, którą Wojtek komponował w trakcie naszego pobytu w Bangkoku. Nagrali tę muzykę tylko, ta, jakby ta muzyka zafunkcjonuje nie tylko w audiobooku, ale prawdopodobnie być może Wojtek będzie chciał te, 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 te kompozycje wydać jako osobny album.
Powiem ci wszystko, co musisz wiedzieć. A wiedzieć musisz jedynie, że masz znaleźć mordercę, że nas wszystkich gówno obchodzi, kto to jest, że mnie gówno obchodzi, w co był zamieszany ambasador.
Jeżeli nie macie jeszcze muzycznych planów, czas na krótki przewodnik, czyli czego i kogo warto posłuchać w najbliższym czasie.
Właśnie ukazuje się moja antologia, czyli wszystkie nagrania, jakie do tej pory się ukazały i kiedyś na czarnych płytach winylowych, teraz wychodzą na, na C D. I, i również rarytasy, czyli utwory, które nie były nigdy publikowane. Na, na każdej płytce jest siedemnaście utworów, czyli trzydzieści cztery utwory, które będą czymś nowym dla słuchacza.
W czerwcu na pewno warto przyjechać do Wrocławia, bo odbywa się wtedy Wrocław Fest, Święto Wrocławia dwa tysiące trzynaście. Między dziewiętnastego a dwudziestym trzecim czerwca będziemy mogli posłuchać i obejrzeć Sinead O'Connor, Marizę oraz Gogola Bordello.
Jaka jest Sinead O'Connor, no to właściwie chyba większość fanów muzyki rockowej wie, chociaż co jest ciekawe, jej największy hit, czyli Nothing Compares to You, tak naprawdę to jest piosenka Prince'a. Natomiast Gogol Bordello to jest żywioł, to jest coś, co trochę się wymyka takim tradycyjnym opisom. No, mówi się, to jest muzyka rockowa, to jest muzyka popowa, to jest folk i tak dalej. U nich jest tam wszystko i w pewnym sensie ta energia, którą oni y, mają do przekazania, to jest coś, czego trochę trudno, y, czemu trudno dokładnie jakąś łatkę przypisać.
Na koniec zapraszam na część poradnikową. Jeżeli nie macie jeszcze pomysłu na prezent bożonarodzeniowy, a coraz mniej czasu do Bożego Narodzenia, to mam trzy propozycje prezentów. Jeden ma na imię Kuba, a pozostałe dwa mają na imię Tomek. Crab Invasion, stąd nasza obecność na plaży i stąd wątek związany z Bożym Narodzeniem, bo jak to z waszą nazwą jest?
Yy, Nasza nazwa pochodzi od takiego dziwnego przyrodniczego fenomenu, który odbywa się bodajże co roku na Wyspie Bożego Narodzenia, yy, na którą wychodzą miliardy krabów, składają jaja, yy, zajmują całą wyspę, wchodzą ludziom do domów, zajmują ulice.
A jeżeli poznajecie te twarze, to nie mylicie się, mogliście zobaczyć je grające koncerty na żywo, między innymi na festiwalach i to takich znaczących festiwalach.
Tak, zgadza się. W zeszłym roku mieliśmy takie bardzo dobre koncertowe lato. Zagraliśmy na Openerze, zagraliśmy na Męskim Graniu i wygraliśmy w konkursie T-Mobile Zrób Głośniej, którego na, nagrodą, w którym był występ na scenie leśnej Off Festiwalu.
Przygotowujecie nową płytę, kiedy możemy się jej spodziewać?
E, tak, przygotowujemy. Chcemy właśnie w te wakacje sfinalizować wszystkie nagrania. Chcemy zdążyć ją wydać przed, przed Nowym Rokiem.
No to teraz prawie jak w jakimś teleturnieju, pomachajmy naszym widzom, pożegnajmy się, dziękujemy za obecność i zapraszamy do słuchania. Zobaczcie, co panowie potrafią.
Over, use the caps lock, resign. Use the caps lock, over. Use the caps lock, resign. Stream of lights over us what we've done. Use the caps lock, over. Use the caps lock, resign. Use the caps
Radio Z.